Siema wszystkim, Tomek z Longboardy.pl. Mam dzisiaj dla Was fajne cacko od Original Skateboards. Jest to Original Freeride 40 Double Drop, czyli różni się od tych freeride'ów, które generalnie już powinniście znać z naszych filmów, tym, że właśnie jest w podwójnym dropie, takim i jeszcze takim dropie. Niziutko siedzi, bardzo, bardzo deska, która jest stabilna podczas dużych prędkości. Posiada fajną grafę taką tutaj nanoszoną termotransferem. 104 cm długości, 26 cm szerokości i wheelbase 71 cm. Sprawia, że ta decha jest naprawdę super do takich szybkich zjazdów oraz do freeride'u. Posiada z dwóch stron kickery, które może to nie jest decha typowo freestyle'owa, ale jeżeli ktoś się uprze, bez problemu będzie mógł robić manuale czy nawet showity na tej desce. Gruby, konkretny concave, który pewnie trzyma stopy. Decha jest dosyć gruba, ale dzięki temu przy najwyższych prędkościach będziecie się czuli stabilnie, ponieważ nie będzie wam, że tak powiem, speed wobbles nie będą się robiły, nie będzie wam myszkowała podczas jazdy. Jeżeli jeszcze do tego zmontujecie po prostu setup traków i kółek w takich freeride'owych. Świetna propozycja, jeżeli szukacie czegoś naprawdę konkretnego, wytrzymałego plus sprawdzonego na szybką jazdę, będziecie się czuli pewni i że tak powiem, świetnie się ten Freeride Double Drop spisze. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos tej dechy czy innych desek z naszego asortymentu, piszcie do nas, subskrybujcie nasz kanał oraz oglądajcie nasze filmy. Longboardy.pl.